Dzień dobry, dzień dobry, witamy drugiego kwietnia. Patryczek już po przedszkolu. A co to nie masz loda, Patryniu? Tylko co masz? Chipsy masz, dawno nie jadłeś, tak? No, my tu już tradycję mamy, taki deptak, że tu sobie koło kościoła siedzimy. A tak a propos, dzisiaj drugiego kwietnia, dwudziesta rocznica śmierci naszego papieża Jana Pawła drugiego. dwadzieścia lat temu byliśmy tu już w Cork w Irlandii, ale w domu nie było jeszcze internetu. E, I zawsze było tak, że tam na pięć godzin była taka promocja w kafejce internetowej, e, że w sobotę szliśmy i tam nadrabialiśmy wszystkie z-, zaległości. No i nagle o dwudziestej trzydzieści siedem tutaj, w Polsce dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, wszystkie strony zrobiły się czarno-białe i obiegła świat ta smutna wiadomość, że Jan Paweł drugi odszedł do domu ojca. Wielka żałoba ogarnęła cały świat. A byliśmy w Rzymie kiedyś, ale już niestety po śmierci papieża, także takie wspomnienie na dziś. No ja tutaj byłam w tym sklepie. Patryś, proszę. Tutaj sobie kupiłam papierowe talerzyki i takie, słuchajcie, zestawy kreatywne z, z farbkami, z pędzelkiem euro pięćdziesiąt. No to tutaj są tanie, bo w Polsce takie rzeczy są drogie. No i Patryś tu w autobusie mówi, że tylko jeden, proszę. Tu w jakąś grę gra. Musisz sobie wybrać, co chcesz.
Oh dear, try wow!
O, jaka flaga.
Which of these flags belong? Well done!
Proszę, jeszcze nie znasz flag.
Which of these animals I
Autobus taki. Nastawiają tu tych maszyn i ciężko przejść z dzieckiem.
try
No, musisz odgadywać jakieś zwierzątko.
Which of the following would you see in the U K? That's not correct.
No, które w Wielkiej Brytanii jest?
That's correct.
To jeszcze nie wiesz takich rzeczy, to za trudne dla ciebie jest.
Which of the following would you see in Alaska? Right, that's correct.
Na Alasce co kto mieszka? A tu?
Which food do you associate with the U K?
Co się je w Anglii?
Try again. Oh dear, try again.
Frytki i rybę daj. Frytki i rybę.
Which? Well done.
O.
My tutaj jesteśmy w sklepie z pamiątkami. Przed chwilą Patryś sobie takiego jednego pieniążka wyciągnął, bo tam są właśnie drobne i za dwa euro można sobie je wybić. Już nie leci, no bo już wyleciał jeden, kochanie. No, niedługo do Polski może, więc tu już Agnieszka drobne zakupy robi, patrzy na paragon, nie pasuje, wszystko drogo, kurde, no. Także wiedzcie w Polsce, że to nie są tanie rzeczy wcale tutaj. No, no, Patryś. Idziemy do autka naszego, a panoramka na Cork. Na chwilę.
Nic ciekawego w sumie tutaj. To placyk jakiś wolny. Tam najwyższy budynek w Irlandii, Elisha. No, dobra, idziemy. A my tutaj prosto z Cork przyjechaliśmy do Myrtleville. Na taką plażę. Proszę. Będziemy zbierać kamienie. A Patryś już oczywiście wspinaczkę uprawia. Tam dwóch śmiałków. Zimno jest. Pięknie, ale zimno. Tu Agnieszka z Patryczkiem jeszcze zbierają kamienie. O, jeden worek jest. Drugi zbiera właśnie na zajęcia w polskiej szkole. Nie wiem, co tam będą robić, będą chyba ozdabiać kamienie z irlandzkiej plaży. Tutaj jeszcze Agnieszka chciała się pochwalić swoimi gustownymi gumiaczkami. No.
No i mogę chodzić po wodzie.
Tak jest. A Patryś tam.
Patryś, idziesz na falę ze mną?
Patryś tutaj ucieka przed falą. No. Tutaj widzicie, ile różnych żyjątek, muszelek poprzyczepianych.
Podłoga to lawa, Patryś. Lawa! <laughs> Patryś tu stoi na takim... O, i chlub, już pewnie cały mokry. <laughs> No, lawa! <laughs> Tu fale podpływają. O, i on do nich skacze. Piotruś nie ma gumiaków i tam stoi. No, Patrysiowi tak się spodobało, że nie chce iść. A już musi się przebrać, bo się przemoczył trochę. Co? No, Patryś tu kamieniami rzuca i mówi, że jest hołkiem, tak? Jesteś hołkiem? Mhm. To uważaj, bo ciężkie ten kamień. No, pomalutku. Gdzie to idziesz z tym kamieniem?
Ja już mam trzy worki kamyczków. No, Patryś już idziemy się przebrać, bo już cały mokry jest. Ale mu się podoba i jeszcze chce być. O, takie widoki, taka mała plaża. Piotruś tam. Tak to wygląda. Zapraszamy do Irlandii. Tak, Patryniu? Przyjeżdżajcie do nas. No, skacz. Pokaż, jak skaczesz. No, <laughs> tak to się Patryś bawi. Ciepła woda? Ciepła woda? No, Patryś już ma buty mokre, więc teraz bez butów biega, tak?
Tak.
Ciepło ci?
Chodź.
Mam tam iść?
Tak.
I co będziemy robić?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, dobra. Dobrze, że wiatru nie ma i ciepło jest, nie? A ty, Piotruś, co? Ściągaj skarpety i do wody.
Nie mam skarpet. Mam onuce ludzkie zawsze.
O.
No, my już opuszczamy plażę, a tam akurat statek płynie. Szkoda, że Patryś go nie widzi, bo się przebiera cały mokry, bo się ze mną przedrzeźnia. O. No, my prosto z plaży przyjechaliśmy sobie do Douglas Shopping Center. To jest taki pokój zabaw dla dzieci. O, cały pusty. Patryś już sobie tutaj biega. Tak to wygląda. I co najważniejsze, bezpłatnie. No, super fajna sala zabaw. No i długo tam się nie pobawiliśmy, bo zaraz pani zamykała. O osiemnastej widzę tutaj większość jest zamkniętych spraw już. Tutaj widzimy wystawę sztuki. No, szukamy Agnieszki, bo myśmy zostali, żeby chociaż chwilę się pobawił. Tutaj mamy jakąś łódkę. No, jak widać, to już wszystko pani sprzątają. osiemnasta i koniec. Centrum handlowe się zamyka. No, tu łódka. Dobra, szukamy gdzieś Agnieszki.
To czemu? Tak, popatrz, to tak może się robić, popatrz.
Jeździ szybko. No i oczywiście kolejne autko dla Patrysia.
No. On sam jedzie, poczekaj.
No, łap swoje autko.